E, przewyższenie, to, to, to jest mega męczące.
Hmm. Ekipa przed biegiem, w zasadzie jesteśmy chyba po, tak się czuję. Przed nami trzydzieści trzy kilometry przynajmniej. Z Rafałem myślimy o tym, żeby zrobić czterdzieści cztery.
Ja nie, ja trzydzieści trzy.
Ewidentnie.
Nie?
O, tutaj grupa przygotowuje się do biegu. Przełęcz Kubalonka, Malinowska Skała, nie, Barania Góra, Malinowska Skała i Rafał ze mną biegnie na Skrzyczne. Wyzwanie.
Mamo, help me.
I tam podążamy w dół. Na razie asfaltową drogą. Szlak czerwony do góry na Baranią Górę. Z dołu ciach. Później Skrzyczne, luźne tempo, pogaduchy i lecimy. No i treneiro. Baranią Górę. Ostatnie metry. Rafcio daje czadu. Jest moc. Tak. I Madzia. Piękne tempo. czternaście na godzinę na Baranią. Finał, brawo.
Zapraszamy do góry.
No i ja, piękny, przystojny, dwudziestoletni. Właśnie skończyłem maturę i zastanawiam się, na jakie studia.
Chyba na ekonomię do Katowic.
Um, tu chodzi, jeśli chodzi o, o to, o, o dojrzałość emocjonalną, nie o wygląd. <laughs>
I powiedział staruszek na szczycie. Doświadczenie. Biegną, biegną. Madzia, Madzia, Madzia i ten starszy pan, który się podłączył.
Ja tego nie zrobię.
I w tle mamy Skrzyczne, do, dolinę, którą biegliśmy.
Ale wiecie co, jaka psycha jest ważna? Jak poszliśmy w te góry i to wiesz, z takimi plecakami piętnaście po jedenaście godzin, na przykład.
I siedzimy tutaj, wypoczywamy. Biegamy <clears throat> z Malinowskiej Skały, biegniemy na Baranią Górę.